Pierogi, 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 lubię pierogi, pierogi, pierogi.
Dzisiaj na szlaku pierogowym powiatu białostockiego jesteśmy w Uhowie, koło gospodyń wiejskich UHO-WIANKI. Zaprasza nas, zobaczymy, jakie mają przepisy, jak to robią. Zobaczmy, zapraszam.
Robimy pierogi w dobrym towarzystwie, z sercem do ludzi. Powiat białostocki lubi pierogi, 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 lubię pierogi, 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 lepię pierogi, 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 gotuję pierogi, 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 jem.
W tej chwili mamy w, w życiu mnóstwo O S P, mnóstwo. W naszym powiecie to, jest, to było koło setki, ponad dziewięćdziesiąt i mamy mnóstwo kół gospodyń wiejskich. No, oczywiście kilka rzeczy się na to złożyło, powiedzmy sobie wyraźnie pieniądze. Bardziej samorządy finansują, my też, ale rząd dał duże pieniądze, duże wsparcie. I tego brakowało troszeczkę, żeby te kobiety nie musiały kupować sobie sprzętu, nie musiały kupować garnków, prawda, żeby to było, żeby to było gotowe. One przychodzą, robią, dzielą się swoimi pomysłami. Pomysłów mają mnóstwo, mają wspaniałe przepisy i cudowny jest ten, cudowny jest ten regionalizm. Co wioska to inne pomysły, inna tradycja, to jest przenoszone z pokolenia na pokolenie. Gdzieś tam łowią w pamięci, pytają te babcie, prawda, jak było, gdzie, u kogo i co. Warto to byłoby wszystko utrwalić. Za tym mogłyby pójść książki kucharskie. One wiem, że pojawiają się troszeczkę czasami, gdzieś tam Urząd Marszałkowski coś wydał, ale tego jest wciąż za mało. Tego, to, do tego trzeba byłoby zrobić więcej, bo to trochę jak z tą gwarą podlaską, że co wioska, albo przynajmniej co, co gmina, co powiat, to jest zupełnie inna. Ja oglądałem niedawno gwarę też białoruską, jak ona się tutaj rozprzestrzeniała, rozprzestrzenia, bo zawsze była tu obecna. Także imiona znane nam zupełnie inaczej w każdym powiecie, więc co dopiero pierogi. Nasz szlak to jest po to, aby z-, przypomnieć, aby pokazać, pochwalić koła gospodyń wiejskich za ich cudowną robotę, to jest wspaniałe. Oni przecież to już sprzedają niejednokrotnie. Oni się gdzieś tam pokazują przy różnych wydarzeniach i mają markę swoją, już wiele kół gospodyń wiejskich. Ja przypuszczam, że powiecie, to jest już kilkanaście z taką marką y, bardzo dobrego y, koła gospodyń, czyli bardzo dobrej kuchni.
Potrafimy i chcemy dowiedzieć się przepisów, sposobów e, tradycyjnych wykonywania potraw oraz różnych zwyczajów, ale to też jest sposób na integrację. Nasze starsze panie, uczestniczki kół seniorów poprzednich edycji, potrafią nam powiedzieć sposób wykonania, sposób od swoich babć. Też czują się docenione, że my jako młodsze gospodynie chcemy od nich pozyskać te informacje. Są docenione, że ktoś o nich jeszcze pamięta, że te sposoby wracają tak naprawdę. Przecież to wszystko, co my realizujemy, było kiedyś. Były potańcówki, były spotkania sąsiedzkie. U nas też w zeszłym tygodniu takie spotkanie sąsiedzkie się odbyło. A z kolei widzimy, że już nasze dzieci, nasze młodsze koleżanki chcą wstąpić w nasze szeregi i również nasze koła zasilać.
Pierogi, pierogi, to czas na pierogi.
Robimy pierogi w dobrym towarzystwie, z sercem do ludzi. Powiat białostocki lubi pierogi, pierogi, pierogi.
Takie koła gospodyń wiejskich, jak dzisiaj jesteśmy w Łuchowie, funkcjonują. One funkcjonują dzięki temu, że tutaj są odpowiedni ludzie, ludzie, którzy chcą działać społecznie, którzy chcą się integrować, które, panie, które chcą się dzielić przepisami. I najważniejsze, spędzać razem czas. Czyli to musi być nie tylko chęć uczestniczenia, ale również takiej przyjaźni, no bo to jednak przebywanie razem, gotowanie integruje. Takie działania, jak my prowadzimy w powiecie białostockim, czyli te Światowe Mistrzostwa Pieczenia Babki i Kiszki, szlak pierogowy, pokazywanie ich od środka, jak gotują, jak funkcjonują, tworzenie takiej integracji, tworzenie takiej konkurencji między kołami gospodyń wiejskich, no bo też pamiętajmy to, że my lubimy sobie tak tro, troszeczkę pokonkurować między sobą, kto jest lepszy, ale taka pozytywna ta konkurencja, taka fair play, że, że, żeby zrobić dla nich konkurs, żeby panie mogły się pokazać, to co my robimy również na Babce i Kiszce. Koła gospodyń wiejskich się wystawiają ze swoimi daniami, ze swoimi napojami, sprzedają je. No i na tym właśnie to powinno polegać te wsparcie gmin czy powiatów.
To jest y, ogromna, taka ważna rzecz dla wszystkich kobiet mieszkających y, na wsi czy w małych miasteczkach, bo to one tworzą koła gospodyń wiejskich. I dzięki tym wszystkim działaniom skierowanym do kół gospodyń wiejskich robią się aktywniejsze, robią się y, bardziej pewne siebie. Przede wszystkim znajdują czas, te kobiety zawsze są na wsiach, przynajmniej w małych miasteczkach są bardzo aktywne. One poradzą sobie i w gospodarstwie, poradzą i w domu, i jeszcze poradzą sobie właśnie aktywnie w działaniu kół gospodyń wiejskich. Ta taka wiara w siebie, ta aktywność i ta, i ta taka właśnie działanie na rzecz i, i na, naszego społeczeństwa, bo my też aktywizujemy naszą społeczność, tam gdzie mieszkamy. Spotykamy się z ludźmi starszymi, z, z dziećmi, z małymi dziećmi, robimy warsztaty z dziećmi, te dzieci uczą się kulinarnych naszych potraw, robimy razem z nimi pierogi, robimy pyzy, robimy różnego rodzaju takie regionalne potrawy, których oni nie znają, a dzięki współpracy z nami, z warsztatami z nami po prostu te potrawy poznają.
Efekt, ten końcowy na talerzu naprawdę rekompensuje wszelkie jakby niedogodności przy ich, przy ich robieniu. My uważamy jako koło gospodyni, wydaje mi się, że każda domowa, taka no niekoniecznie starsza, ale każda pani domu uważa, że jednak smaki tradycyjne naszych mam czy babć są takie najbardziej godne uwagi. Ja wiem, że otwieramy się na świat, szukamy nowych smaków, ale wydaje mi się, że jednak tradycja i, i to, co jest polskie, jest najlepsze. I temu hołdujemy i dzisiejsze spotkanie, i to, że uchowianki wskoczyły w ten pierogowy szlak, potwierdza to, że jednak tradycja to tradycja.
Nasze dzisiejsze pierogi, które zrobiliśmy wspólnie, są z tradycyjnymi farszami. Farszami wydawałoby się biednymi, ale jednak pierogi należały do jedzenia, czy też do pokarmu ludzi ubogich. Więc są to pierogi z ziemniakami i twarogiem. Drugie pierogi to są pierogi takie może bardziej wigilijne z kapustą kiszoną, z suszonymi grzybami. Zrobiliśmy dziś też pierogi z kaszy gryczanej i z własnoręcznie tegorocznych zbieranych kurek leśnych. No i pierogi tradycyjne z gotowanym mięskiem. Oczywiście do tego nie może zabraknąć smażonej cebulki i skwarek z super boczku i słoniny.
Robimy pierogi w dobrym towarzystwie, sercem do ludzi. Powiat białostocki lubi pierogi, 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 pierogi.